Słuchaj mnie teraz, co ja ci powiem. To jest urywek akcji, gdzie wcześniej strzelałeś do mnie bez inicjacji, mam na to świadków i ty bardzo dobrze o tym wiesz.
Gdzie strzelałem do ciebie bez inicjacji? Ty wyciągnąłeś do mnie klamkę pod szpitalem.
Wyjeżdżaliśmy z...
To było tak, zaczęło.
Ja zrobiłem?
No mogę powiedzieć, czy będziesz mi przerywał?
No słucham.
Wyciągnąłeś klamkę przed szpitalem. Powiedziałeś, że mam minutę, żeby stamtąd spierdolić. Tak powiedziałeś. Masz minutę, żeby spierdolić.
Ale nie, to pod szpitalem to.
Ale przerywasz mi teraz. No ja ci nie przerywam, nie?
No to dokończ.
Minutę powiedział do mnie, że mam minutę, żeby się stamtąd wydelegować, tak?
No mówcie.
Ja się stamtąd nie zawinąłem, weszłem sobie do szpitala, ty odjechałeś samochodem. I później miałem, kurwa, akcję, latałem z tym typem, co was zajebaliśmy.
Mhm.
Latałem z tym typem, najpierw zajebałem jednego gościa i później wy się koło głównego, kurwa, napatoczyliście, jechaliście w naszą stronę, my zwolniliśmy, przejechaliście i powiedziałem ci, nie wiem czy miałeś takie samo jak jest na tym filmiku, tam się zaczęła akcja. Powiedziałem do ciebie, zatrzymaj samochód, nie zatrzymałeś samochodu, zacząłem do ciebie strzelać.
Zatrzymaj furę, zatrzymaj furę, kurwa.
Mhm.
Zabiłem ją w samochodzie już, a ty żeś tam uderzył, kurwa, kawałek dalej i miałeś mroczki.
Mhm.
I tak samo do ciebie wysiadłem i powiedziałem, żebyś wysiadł z samochodu
Mhm. To... Mhm.
i podniósł ręce do góry. Ty nie zrobiłeś tego i nie miałeś nieposzanowania. I tak samo jak ja dzisiaj
Mhm.
Trzymaj auto.
zrobiłem, tak samo nie miałem poszanowania do swojego życia.
Wysiadaj z fury. Szanuj życie, kurwa. Raz, raz. Ręce do góry, ręce do góry.
Masz, kurwa.
Nieposzanowanie życia, koleżko.
I potrafię się do tego przyznać.
Mhm.
Pod komisariatem.
Tylko że ja...
I ja byłem na zielonej strefie, ja ją goniłem, ona wjechała w ogóle na komisariat. Uciekała przede mną, ja powiedziałem do niej, żeby zatrzymała samochód. I ja do niej nie strzelałem, bo ja prowadziłem samochód, nie można strzelać, prowadzić samochód równocześnie.
Mhm.
A ty mi powiedziałeś, że ja strzelałem.
Dobra, ja mam teraz pytanie do tego, do Datsu.
To...
Mm.
Datsu, powiedz mi, czy skrzyżowanie koło komendy jest jeszcze zieloną strefą, czy już nie?
Mm. Znaczy no zielona strefa, no to po prostu miejsce, bo komisariatu na logikę nie robisz przestępstw, to jest
No to jest zielona strefa, tak samo.
To dobra, no ale do kawałek.
Tak samo to.
Przypuśćmy
cały teren wokół tutaj, ta ulica jeszcze tutaj, tak?
to było, to ile to było? To było tak jakoś koło tego skrzyżowania, nie?
Dobra.